Rozdział 12. Zwierzenia. Ania w istocie spędziła to lato wesoło i używała go całą duszą. Wraz z Dianą przebywały całymi dniami poza domem, napawając się urokiem, jaki Aleja Zakochanych, źródło nimf leśnych, jeziora lśniących wód i wyspa Wiktorii potrafiły przed nimi roztoczyć. Maryla nie broniła ani tej swobody. Lekarz, który odwiedził był Mimi, chorą na krup owej pamiętnej nocy, spotkał Anię na początku wakacji w domu jednego ze swych pacjentów. Przyjrzał jej się bystrym wzrokiem, wydął usta, pokiwał głową i za pośrednictwem jakiejś znajomej kazał Maryli powiedzieć: Niechaj to rudowłose dziewczątko spędzi całe lato na powietrzu i nie zagląda do książek, zanim nie nabierze większej sprężystości w ruchach. Poselstwo to przeraziło niezmiernie Marylę. Wyobrażała sobie, że Ania bezwarunkowo umrze na galopujące suchoty, o ile polecenie lekarza nie zostanie skrupulatnie wykonane. Wskutek tego Ania użyła rozkoszy lata w takim stopniu, w jakim swoboda i wesołość na to pozwolić mogły. Odbywała przechadzki, wiosłowała, zbierała jagody i marzyła ile tylko zapragnęła. A kiedy wrzesień nadszedł, była znowu rześka i jasnooka o ruchach niezmiernie sprężystych, które bez wątpienia zadowoliłyby lekarza, o duszy pełnej ochoty do pracy i planów ambitnych. Pragnę z całych sił zająć się nauką, oświadczyła, przyniósłszy ze strychu wszystkie książki. O, wy dobrzy starzy towarzysze, jakże się cieszę, że widzę znowu wasze poczciwe oblicza. Nawet i twoje, geometrio. Przeżyłam cudne lato, Marylo, i gotowa jestem radośnie wziąć na swe barki cały ciężar życia, jak powiedział pan Alan w swym ostatnim niedzielnym kazaniu. Czy pan Alan nie mówi teraz prześlicznie? Pani Linde twierdzi, że jest on na co dzień wymowniejszy i że niewątpliwie lada dzień przeniosą go do dużego miasta, a my będziemy zmuszeni znowu próbować i zmieniać niedoważonych mówców. Wszak byłoby to niesłusznie, Marylo. Powinniśmy właśnie zatrzymać pana Alana z chwilą, gdy go już mamy. Gdybym ja była mężczyzną, zdaje mi się, że zostałabym pastorem. Toć może on wywierać taki dobroczynny wpływ, jeśli jest rozumnym człowiekiem. I jakież zadowolenie dla przemawiającego, gdy potrafi odpowiednio kierować duszami swych słuchaczy. Dlaczego kobiety nie mogą być pastorami, Marylo? Pytałam o to panią Lindę. Oburzyła się i powiedziała, że to byłby skandal. Mówiła też, że w Stanach Zjednoczonych kobiety mogą być pastorami i zdaje się, że już są nawet, ale w Kanadzie szczęściem ludzie nie dojrzeli jeszcze do tego stopnia i ma nadzieję, że społeczeństwo na to nigdy nie zezwoli. Nie pojmuję dlaczego. Mnie się wydaje, że kobiety byłyby znakomitymi pastorami. Ilekroć chodzi o jakiś cel społeczny, o jakiś koncert czy odczyt dla zebrania większej sumy pieniędzy, zawsze kobietom powierzają krzątanie się około tych spraw. Jestem pewna, że pani Linde umie się modlić równie szczerze jak pan Bell i nie wątpię, że po krótkiej praktyce kazałaby równie dobrze jak on.
O, bez wątpienia potrafiłaby, dodała Maryla z przekąsem. Wszakże bezustannie na wszystkie strony wygłasza kazania. Nikomu w Avonlea nie uda się przeskrobać czegoś, aby pani Linde nie zwróciła na to uwagi. Marylo, rzekła Ania w przystępie zaufania, chciałabym zwierzyć się z czymś Maryli i zapytać o radę. Myśl ta gnębi mnie strasznie, szczególnie w niedzielę po południu, kiedy mam więcej czasu na rozmyślanie. Otóż staram się być dobra. Ilekroć jestem z Marylą, z panią Alan lub z panną Stacy, staram się o to gorliwiej niż kiedykolwiek. Pragnę, by moje postępowanie było wedle waszych zasad i byście je pochwaliły. Lecz kiedy znajduję się w towarzystwie pani Linde, czuję się strasznie niedobrą i korci mnie, by uczynić coś nie według jej myśli i zasłużyć na jej naganę. Doznaję pod tym względem jakiejś nieprzezwyciężonej pokusy. No i co wydaje się Maryli przyczyną tego? Czy jestem naprawdę taka zła z gruntu? Maryla ze zdziwieniem spojrzała na swą wychowankę, po czym roześmiała się serdecznie. Jeśli ty taka jesteś, Aniu, to chyba, że i ja nie jestem lepsza, bo oto przyznam ci, że Małgorzata wywiera podobny wpływ i na mnie. Nieraz wydaje mi się, że oddziaływałaby ona o wiele lepiej na ludzi, gdyby ich tak nie strofowała i nie czyniła bezustannych uwag. Powinien by istnieć dla niej specjalny zakaz strofowania. Ale nie mam prawa tak mówić. Małgorzata jest to w gruncie dobra kobieta i ma dobre zamiary. Nie ma poczciwszej duszy ani też uczynniejszej kobiety w całej Avonlea. Cieszę się bardzo, że Maryla jest tegoż zdania, co i ja, rzekła Ania. Teraz jest mi o wiele lżej, bo nie będę zmuszona przemyśliwać nad tym bezustannie. Chociaż prawdopodobnie znajdą się inne sprawy, które będą ciążyły. Co chwila inna kwestia do rozstrzygnięcia, co chwilę inna gmatwanina. Rozjaśnisz jedną, a już nasuwa się następna. Nad tak wielu kwestiami należy się zastanowić i tyle rozstrzygać z chwilą, gdy dorastamy. Toż to bardzo poważna rzecz stać się dorosłą, czyż nie, Marylo? Lecz mając takich poczciwych przyjaciół jak Maryla, Mateusz, pani Alan, panna Stacy, powinnam wyrastać na dzielną kobietę. W przeciwnym razie byłaby to już moja własna wina. Czuję, że jestem w wysokim stopniu odpowiedzialną za siebie. Jeśli nie wyrosnę na taką, jaką być powinnam, nie będę przecież mogła się cofnąć i zacząć na nowo. Urosłam na 2 cale tego lata, Marylo. Pan Gillis mierzył mnie, kiedyśmy były na podwieczorku urodzinowym u Ruby. Cieszę się niezmiernie, że moje nowe sukienki są dłuższe. Ta ciemnozielona jest prześliczna i Maryla poczciwie uczyniła, każąc ją przybrać falbaną. Wiem, że to nie było konieczne, lecz falbany są tak bardzo modne obecnie i Józia Pej ma wszystkie swe suknie z falbanami. Z pewnością będę teraz jeszcze pilniejsza w nauce. Mam takie przyjemne uczucie gdzieś na dnie serca z powodu tej falbany. W takim razie dobrze się stało, żem ją kazała zrobić, zauważyła Maryla.
Panna Stacy, powróciwszy do szkoły w Avonlea, zastała swoich wychowanków jeszcze więcej zapalonych do nauki niż przedtem. Szczególniej komplet przyszłych seminarzystów wytężał swe siły nade wszystko, albowiem w dali, w końcu roku szkolnego, rzucając mglisty cień na całą pozostającą do przebycia drogę, wyłaniało się już widmo wstępnego egzaminu, na myśl, o którym serduszko każdego z uczących się zamierało w trwodze. Wyobrazić sobie, że się nie zda. Myśl ta nawiedzała Anię często podczas wolnych chwil w południe niedzielne. Ilekroć trapiły ją ciężkie sny, widziała siebie wpatrującą się w listę kandydatów, którzy zdali szczęśliwie egzamin do seminarium. Na pierwszym miejscu wielkimi literami widniało nazwisko Gilberta Blythe, zaś jej nazwiska nie było tam wcale. Pomimo to zima była wesoła, pełna zajęć i mijała prędko. Wykłady były tak zajmujące, współzawodnictwo w klasie jednakowo żywe, jak dawniej. Nowe światy myśli, uczuć i ambicji, świeże czarujące horyzonty dotąd niewyzyskanych wiadomości otwierały się przed chciwymi wiedzy oczami Ani. Było to po większej części zasługą taktownego, starannego i rozumnego kierownictwa panny Stacy. Uczyła swych wychowańców myśleć, szukać i odkrywać coraz coś nowego i dodawała im bodźca do porzucenia starych, wydeptanych dróg w tym stopniu, iż niepokoiło to panią Lindę oraz komitet szkolny, odnoszący się do wszelkich nowych metod bardzo niechętnie. Poza nauką Ania używała też częstszych niż dawniej rozgrywek, gdyż Maryla, pamiętając polecenie lekarza, nie broniła jej tego, ilekroć nadarzała się sposobność. Bawiła się więc doskonale na kilku koncertach, brała udział w zebraniach dla dorastających, odbywała przejażdżki saniami i ścigała się na łyżwach. A jednocześnie rosła tak prędko, tak szybko wystrzeliła w górę, że Maryla jednego dnia przypadkiem stanąwszy za nią, aż krzyknęła ze zdumienia, spostrzegłszy, że dziewczynka jest wyższa od niej. Ależ Aniu! Jakżeś ty urosła! Rzekła z niedowierzaniem prawie. Po tych wyrazach nastąpiło głębokie westchnienie. Marylę żal zdjął, że Ania tak wybujała. Bo oto zniknęło owo dziecko, tak bardzo przez nią ukochane, a na jego miejscu stało smukłe dziewczę lat 15, o poważnym wejrzeniu, myślącym czole i dumnie zadartej główce. Maryla kochała to dziewczę równie gorąco jak kiedyś owo dziecko, lecz jednocześnie doznawała niezwykłego poczucia utraty czegoś. I kiedy tego wieczoru Ania udała się wraz z Dianą na zebranie, Maryla, siedząc samotna w półmroku zimowym, nie potrafiła powstrzymać się od łez. Mateusz, wszedłszy właśnie z latarką, zdziwił się niepomiernie i strapił tak, że Maryla musiała się przez łzy roześmiać. Myślałam o Ani, objaśniła. Zmieniła się niezmiernie. Rosłe to już dziewczę i opuści nas prawdopodobnie przyszłej zimy. Będzie mi jej brakowało na każdym kroku.
Wszak może często przyjeżdżać do domu, pocieszał Mateusz, w którego oczach Ania pozostała ową małą, roztropną dziewczynką, jaką przywiózł ze stacji kolejowej w ów wieczór czerwcowy przed 4 laty. W tym roku przecież zbudowana zostanie kolejka do Carmody. Będzie to zupełnie co innego niż mieć ją na stałe w domu, westchnęła Maryla, zdecydowana pogrążyć się w swym smutku. Ależ cóż, wy mężczyźni nie rozumiecie tych uczuć. I inne zmiany, wcale nie mniej znaczne od fizycznych, dały się w Ani zauważyć. Przede wszystkim stała się o wiele spokojniejszą. Być może iż myślała i marzyła więcej jak dawniej, lecz niewątpliwie mówiła mniej. Rozumie się, że Maryla zwróciła na to uwagę. Nie szczebioczesz ani w części tyle, co dawniej, Aniu. I nie używasz też tylu przesadnych wyrażeń. Cóż to się stało? Ania zarumieniła się i uśmiechnęła, po czym odłożyła książkę czytaną przed chwilą i marzącym wzrokiem spojrzała przez okno, gdzie wielkie czerwone pąki dzikiego wina wychylały się w odpowiedzi na ciepłe promienie wiosennego słońca. Nie wiem. Nie czuję potrzeby mówienia tyle, rzekła w zamyśleniu, opierając podbródek na palcu. Przyjemniej jest mieć ukochane piękne myśli i przechowywać je w swym sercu jak skarby. Nie chcę, by inni je wyśmiewali lub im się dziwili. I nie pragnę jakoś używać górnolotnych zwrotów. Szkoda nawet, że teraz, kiedy dorosłam i wolno mi ich używać, nie dbam o to. Miło jest być dorosłym. Pod pewnymi względami, lecz stanowczo nie jest to tak wielka przyjemność, jak sobie wyobrażałam. Tyle jest do nauki, tyle pracy, tyle do myślenia, że nie ma czasu na górnolotne wysławianie się. Przy tym panna Stacy uważa, iż odpowiedniej jest wyrażać się zwięźle, a jasno. Wszelkie wypracowania każe nam pisywać stylem możliwie prostym. Z początku trudne to było zadanie. Przywykłam nagromadzać najrozmaitsze napuszone wyrażenia, jakie tylko potrafiłam wymyślić, a miałam ich zawsze bez liku. Teraz nauczyłam się mówić inaczej i rozumiem, że tak jest lepiej. A cóż się stało z waszym klubem powieściowym? Już dawno nic o nim nie słyszałam, spytała znowu Maryla. Klub powieściowy przestał już istnieć. Nie mamy nań czasu, a przy tym byłyśmy już nim znużone. Szkaradna była ta pisanina o miłości, zbrodniach, ucieczkach i tajemnicach. Panna Stacy dla wprawy stylowej każe nam od czasu do czasu pisywać jakąś nowelę czy powiastkę, lecz pozwala jedynie na coś takiego, cośmy mogły były przeżyć osobiście w Avonlea. Sama jest bardzo surowym sędzią i nam także poleca surową cenzurę tego, co piszemy. Nie sądziłam nigdy, zanim same nie zaczęłyśmy krytykowania naszych prac, że moje wypracowania mają tak liczne błędy. Wstydziłam się tak bardzo, że postanowiłam w ogóle nie pisywać, ale panna Stacy powiedziała, że mogę nauczyć się pisać dobrze, o ile sama będę swym najsurowszym krytykiem. Więc też próbuję. 2 miesiące dzielą cię tylko od egzaminu, rzekła Maryla. Czy myślisz, że zdasz go? Ania zadrżała.
Nie wiem. Czasami wydaje mi się, że zdam jak najlepiej. Innym razem strach mnie ogarnia, kiedy o tym pomyślę. Pracowałyśmy bardzo gorliwie i panna Stacy była niezmordowana. Pomimo to jednak możemy przepaść. Każde z nas ma swoją piętę achillesową. Moją jest, rozumie się, geometria, Janki łacina, Ruby i Karolka algebra, a Józi arytmetyka. Moody Spurgeon mówi, że czuje, iż zetnie się z historii Anglii. Panna Stacy urządzi nam w czerwcu egzamin próbny na wzór owego ostatecznego, decydującego o wstępie do seminarium i będzie nas równie surowo przepytywała. W ten sposób nabierzemy pojęcia, jak należy odpowiadać. Ach, jakże pragnę, aby już było po wszystkim. Myśl ta nie daje mi spokoju. Nieraz budzę się w nocy i rozmyślam, co zrobię, jeśli nie zdam. Będziesz wtedy jeszcze rok chodziła do szkoły, a następnie zdawać będziesz po raz drugi, rzekła Maryla tonem obojętnym. O nie, nie wyobrażam sobie, bym miała tyle hartu duszy. Co za wstyd nie zdać, szczególnie jeśli inni zdadzą. Wiem dobrze, iż przed egzaminem będę tak wzruszona, że gotowam pogmatwać wszystko. Pragnęłabym posiadać nerwy Janki Andrews. Nic nie potrafi wyprowadzić jej z równowagi. Ania westchnęła i odrywając wzrok od czarów młodej wiosny, witającej świat błękitem nieba i lekkim powiewem wietrzyka oraz zapachem młodych pąków rozwijających się w ogrodzie, znowu zatopiła oczy w książce. Nadejdą i inne wiosny, lecz Ania była przekonana, że jeśli nie złoży chlubnie egzaminu do seminarium, nigdy już nie potrafi odpowiednio cieszyć się ich urokiem.